Cześć, ja, ja jestem Axon. Raczej każdy już zna, kto, kto ogląda ten film. Pewnie widzi sobie, no, nazwę. W tym odcinku, jak widzicie po nazwie, yy, wytłumaczę się, dlaczego była taka długa, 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 jeszcze raz długa przerwa. No, zacznijmy, dlaczego usunąłem wszystkie filmy. Stwierdziłem, że one były za bardzo cringe'owe, no i no, więc ja usunąłem potem. Ciągle myślałem, jaki film, to nie, bo jakby to wyszłoby cringe'owo, to nie. Potem musiałem sobie naprawiać mikrofon, jak widzicie, inaczej brzmi już lepiej. No, yy, potem musiałem, miałem jakąś akcję, kurde, z mm, moją edy, z moim montażem, <laughs> tak to ujmę. A później pobrałem nowy, musiałem się nauczyć, jakie rzeczy, jak, co, ym, na przykład jak zrobić slow-mo, coś ten desen. No. I teraz będę o, o wiele lepiej montować. No. Yy, normalny film wleci za jakieś dwa dni, bo też muszę się wziąć w naukę nawidzoną, nienawidzoną. Ym, może nagram z Mad City albo Jailbreaka. Nad tym już pomyślę. Jeszcze raz przepra- przepraszam za taką długą przerwę. No, musiałem się do wszystkiego zrobić. Jeszcze miałem problem z, mini, z miniaturką. No jakby też się uczyłem miniaturki dobrze robić. Jak widzicie, ta miniaturka, na której jest ten film, pewnie jeszcze nie wiem, jaka jest będzie miniaturka, ale wiem, że będzie jakaś ładna. To będzie ładna, no to będzie dobra. No co, ile ten film w ogóle trwa? Trwa dwie minuty, no co. No jest piątek, to widzimy się do niedzieli. Cześć i pa!